Wyspa TV, zapraszamy.
Wyspa TV, zapraszamy.
Aktualności Marianna Furman, witam Państwa. Nadchodzi grudzień, miesiąc, który kojarzy się nam najczęściej z radosnymi niespodziankami, prezentami, a pierwszą taką okazją są oczywiście Mikołajki. Dzieci na całym świecie wyczekują Mikołaja, który przyniesie im wymarzone upominki. Bez względu na zwyczaje i tradycje panujące na świecie, Mikołajki łączy jeden cel. Jest nim dostarczanie radości do każdego domu i dla każdego dziecka. Na upominki najczęściej czekają maluchy, ale mikołajkowa zabawa cieszy również dorosłych, którzy ukradkiem szukają sposobu, aby wręczyć mały drobiazg. Dzisiaj w studio gościmy panią Annę Buckley, dyrektor Polish Integration Support Center z Wrexham, która opowie o nadchodzącym i cały rok wyczekiwanym tym wydarzeniu. Witam serdecznie, pani Anno. To będzie niesamowita niespodzianka dla naszych, no, też najmłodszych widzów, ponieważ jak nam wiadomo, do Wrexham na Mikołajki przybędą Mickey Mouse w towarzystwie Olafa, czy <laughs> możemy się spodziewać też jeszcze innych postaci bajkowych? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak, oczywiście te Mikołajki, kochani, będą w tym roku magiczne, dlatego że mamy ze sobą Olafa, mamy Mini, mamy Mickey, mamy Paw Patrol. Będzie, słuchajcie, świetna dyskoteka, którą poprowadzi Tasza, więc będzie mnóstwo, mnóstwo atrakcji, będzie Bouncy Castle, będzie mnóstwo ciekawych zabaw, będą wspaniałe pokazy taekwondo i jak również ćwiczenia takie taekwondo, które poprowadzi pan Marcin, także będzie wspaniała uroczystość, nie tylko dla tych maluchów, ale jak również dla starszych.
Mhm. A Mikołajki to właśnie wspaniała okazja, aby się spotkać, celebrować jedną z najbardziej ekscytujących przeżyć, no nie tylko dla dorosłych, ale i właśnie dla każdego dziecka. Zatem jakie atrakcje jeszcze dodatkowo czekają na dzieci i dorosłych na Christmas Party?
Pani Anno, przede wszystkim zaczyna niesamowicie utalentowana dziewczyna, która nazywa się Nina Dzikowska. I kochani, ta dziewczyna tańczy przepięknie. Zobaczycie sami, będzie to taniec walc, będzie to salsa, będzie to rumba, więc ona wyjdzie tam w tym tańcu. Będzie oczywiście pokaz taekwondo, będą specjalni goście tacy jak pan Daniel Kawczyński, który jest jedynym polskim politykiem, który reprezentuje nas w Izbie Gmin właśnie w Londynie. Fenomenalny człowiek, który również powie troszeczkę o swojej historii. Jeżeli mówimy o atrakcjach dodatkowych poza tym Bouncy Castle i tym wszystkim, będzie oczywiście craft, który jest przygotowany dla dzieci. Będą wspaniałe zajęcia, które poprowadzą Osoby seniorzy, czyli takie nasze babcie i dziadki, które od kilku lat, że tak powiem, są nieodłączną częścią Polish Integration Support Center, bo w ubiegłym roku były również dla nich prowadzony craft u nas w naszej szkole, więc te dzieci są bardzo mocno związane z tymi osobami. Będzie mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Przede wszystkim przyjadą również goście z Londynu, będzie to Full FM, będą tiktokerki, także będzie mnóstwo atrakcji. Nie chcę zdradzać wszystkiego, bo będą tam jeszcze inni szczególni goście. Oczywiście będzie Święty Mikołaj, co jest najważniejsze, będą prezenty dla dzieci. Będą wspaniałe prezenty dla wszystkich wolontariuszy, którzy na przestrzeni roku pomagali, aby ta nasza organizacja rozwijała się, rozwijała skrzydła, aby te osoby, czy to osoby niepełnosprawne, którym pomogliśmy, bo to było, prawda, tam około 80 osób, które naprawdę miały trudną sytuację. Będzie mnóstwo, mnóstwo atrakcji, mnóstwo wspaniałych gości, więc serdecznie Państwa zapraszam.
Fantastycznie. Proszę Państwa, Christmas Party to będzie niezapomniane popołudnie, no, jak sami Państwo słyszeliście, szczególnie dla najmłodszych. 11 grudnia od godziny 11 do 15 czeka na Was moc wrażeń. Adres zobaczycie na pasku naszego ekranu. Niesamowite wydarzenie, na którym będzie wiele niespodzianek, między innymi Mikołaj z workiem prezentów i zapewne wysłucha wielu gwiazdkowych próśb. Na to wspaniałe wydarzenie zaprasza Was Polish Integration Support Center z Wrexham oraz oko naszej kamery Wyspa TV. Pani Anno, nadchodzą święta Bożego Narodzenia, zatem proszę powiedzieć, czy serdeczność w tym czasie jest bardziej odczuwalna wśród ludzi? Bardzo proszę na zakończenie kilka słów na ten temat.
Pani Aniu, jak najbardziej, jeżeli chodzi o wolontariuszy, o zespół PISKA, o ilość osób, które będzie, myślę, że możemy tutaj mówić w ilościach kilkuset osób. Jak najbardziej te osoby będą, my te osoby szanujemy, współpracujemy z nimi na przestrzeni ostatnich kilku lat. Jeżeli mówimy o hejtach, które oczywiście też są, one są nieuzasadnione, są one fikcyjne. Wie Pani, ja mogę to porównać do takiej historii kruka i orła. Kruk nie zwraca uwagi na to, jak wysoko lata orzeł, więc my bądźmy tymi polskimi orłami, bo przecież w naszym godle są orły. Bądźmy dumną Polonią, która mimo tego, że jest tutaj na wyspach, jesteśmy troszeczkę odizolowani nadal przez COVID. Niektóre osoby potraciły najbliższych, więc z szacunku do tych ludzi, wydaje mi się i do tego wszystkiego, co my tworzymy tutaj jako Polonia, nie zwracajmy uwagi na hejt, na osoby, które tworzą fikcyjne wiadomości, na osoby, które tworzą fikcyjne filmiki, bo należy pamiętać, że internet jest świetną rzeczą. Natomiast Jeżeli on jest wykorzystywany nie do końca do fajnych rzeczy, no to on jest szkodliwy. Natomiast ja osobiście jestem bardzo dumną Polką, która uważa, że osiągnęliśmy jako organizacja bardzo, bardzo dużo. Jesteśmy w trakcie pisania ogromnych projektów. Zresztą ilość osób, która już potwierdziła obecność na tych Mikołajkach, będzie fenomenalna.
Pięknie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Proszę Państwa, moim gościem była pani Anna Boklej, a Państwu dziękujemy za uwagę i do zobaczenia oczywiście na Mikołajkach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie Pani Anno.
Wyspa TV, telewizja dla Polonii z Wielkiej Brytanii. Wyspa TV.
To reportaże z wielu regionów.
Debaty z ciekawymi ludźmi
Rozmowy z ekspertami.
i wiele innych programów. Wyspa TV.
Wyspa TV. Zapraszamy.
Zapraszamy.